Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Świata Pasji, z tej strony Magda z Art Studio Magda Felux. Dzisiaj zapraszam Was na tutorial. Wykonamy wspólnie kartkę w formacie D L. Będzie to kartka z gratulacjami dla świeżo upieczonych rodziców. W dzisiejszym filmie pokażę Wam też, jak do stworzenia kartki można wykorzystać tylko bloczki z elementami do wycinania z kolekcji Lemon Craft. Mam tutaj mm, kolekcję Sincerity, to jest kolekcja ślubna. Mam przygotowane właśnie do niej dodatki do wycięcia, już wycięte tutaj w woreczku. Mam przygotowaną kolekcję Waiting for You, to jest kolekcja dziecięca. Tutaj mam również, możecie zobaczyć, mnóstwo tych dodatków już powycinanych. Część rzeczy sobie tutaj z boku odłożyłam, bo ich na pewno będę chciała użyć. Mam również wycięte dodatki z e, najnowszych arkuszy z wycinankami. E, nie pamiętam, jak one się nazywają, szczerze mówiąc, ale to są arkusze takie rodzinne. E, mamy, tatusiowie z małymi dziećmi, całe rodziny. I tutaj przygotowałam sobie już element, który na pewno będę chciała użyć jako główny element mojej kartki, czyli matka z synkiem, ponieważ wiem, że mama spodziewa się synka. I pokażę Wam właśnie, jak bez większej ilości papierów, tylko przy użyciu tych bloczków można stworzyć kartkę i też mieszając trzy różne tak naprawdę kolekcje. Teraz zapraszam Was do wspólnego tworzenia.
Mój projekt jest już skończony. Jak widzicie, powstała śliczna karteczka. Bardzo mi się podoba. Podoba mi się to, że jest połączona z różnych kolekcji. Jak mogliście zobaczyć, wykorzystałam tyły papierów z elementów, z bloczków, elementów do wycinania. Tych elementów jest sporo, nie zawsze tyle wykorzystujemy, więc można śmiało wykorzystać to jako papier skrapowy. Świetnym akcentem oczywiście są dodatki. Mamy tutaj napisy. Karteczka, mimo że nie ma kwiatów takich papierowych czy foamiranowych, jest dość przestrzenna. Wszystko popodnosiłam na piankach. I na sam koniec użyłam enamel akcent. Mogliście już ten test zobaczyć na kanale Świata Pasji. Tak jak mówiłam tam, najbardziej podoba mi się enamel akcent w formie kropeczek, dlatego też właśnie tutaj postanowiłam je wykorzystać. One sobie teraz muszą spokojnie wysnąć, ale naprawdę pięknie się prezentują. I tak oto powstała gratulacyjna karteczka na narodziny chłopca. Dajcie znać, czy takie kartki Wam się podoba. Ją mam wrażenie, że ona jest jednocześnie prosta, ale też taka fajnie rozbudowana. Bardzo mi się podoba osobiście ta karteczka. Dajcie znać, co o niej sądzicie. Zostawcie komentarz, łapkę i oczywiście, jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to zapraszam do tego. Do zobaczenia, kochani. Pa, pa, pa!